Ale popiłem wczoraj. O matko, ale kac. O. Dobra, trzeba wyjeżdżać do tej nawłoci. Kurde, zrespiłem się. To znaczy, w samym centrum był ten domek do wynajęcia, no ale trudno. Zobaczmy. O, jeszcze daleko do tej nawłoci, ale to przejadę się samochodem czy coś. Jeszcze noc. Ale łeb napierdziela jak... Aż miło. Ale biedny ten dom, nic tu nie ma. O kurde! Poprzedni właściciel chyba zostawił. O kurde. Spluwa! Biorę. Oby mnie nikt przy tym nie przyczaił. Cyk. Co jest? Wyposażek dodatkowy. Ale jaja spluwa. O, naboje? Kurde, od zawsze uwielbiałem gnaty. Kurde, jak to się? Kurde. Jak się używa tego gówna? O. Przeładuję sobie od razu. Dobra, nie będę chodził z klamką po, po mieszkaniu, bo jeszcze pomyślę, że powalony czy co? Co tam? O, u sąsiada nic. O, klucz do rur. Musi się zwrócić ten domek. Bieda. O, tabletki. O, banda. <laughs> Ale jestem cwany. O kurde, ale sąsiad popił. Pijany leży pod domem. <laughs> Ale jaja. Le, leszcz, widać, że nie, nie, no, pić to mu trzeba umieć i chcieć. Jak z buchem. O, a co to? Kurde, stylowa. Ech, wszyscy śpią, sąsiad pijany przed domem leży. Wyjdę na spacer.
O, telewizja, może coś, coś ciekawego leci. W B L N News.
Witamy Państwa na kanale Polsat News. Z tej strony Michał Pierdziszkiewicz, a to wiadomości z ostatniej chwili. Ostrzegamy Państwa przed epidemią gorączki sobotniej nocy, której głównym ogniskiem zakażenia jest miasteczko Rosewood.
Co? Gorączka sobotniej nocy?
Prosimy uważać, choroba jest silnie zakaźna drogą kropelkową.
W Rosewood? Tutaj, kurde, co oni pier...
Oplucie, ugryzienie może oznaczać pożegnanie się z życiem.
Co?
Zarażeni po krótkim okresie rozwoju choroby przemieniają się w istoty bezrozumne, pragnące jedynie...
Nie, to jest niemożliwe. To ten sąsiad, może on nie jest pijany?
Obawiamy się najgorszego. Proszę tylko zobaczyć na te zdjęcia.
Ty, o kurde, tam jakaś lambadziara z nim siedzi.
Te dramatyczne fotografie zostały zrobione nie dłużej niż piętnaście minut temu na ulicy Świętego Krzysztofa Kononowicza, patrona osób donoszących i niemyjących się.
Nie, to chyba oni nie są pi-, a może są pijani? Pójdę się ich zapytam. Powiem, żeby się schowali do domu, bo jeszcze coś im się stanie.
To straszne, ale...
Dobrze, że mam ten śrubokręt, czy co, to, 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 to. Klucz do rur. O mój Boże. Zwłoki? Nie, to trzeba po policję zadzwonić. Halo, proszę pani? Halo? Jezu, ona nie żyje. O ku... Oni nie są pijani. Idę do sąsiada, może on coś będzie wiedział. No ta, zamknięte. Dobra. Na czym stoimy? Kurde, jestem w środku miasta. W dzienniku mówili, żeby się schować. To ja pierdzielę, idę chyba stąd. Gdzieś no, na obrzeża miasta, wiem. Bo tu są jakieś budynki na niebiesko zaznaczone. Tu, tu przyjdę. O mój Boże. On ma broń. Ale jest ich za dużo. Nie, ja pierdzielę to. A może? Nie, pierdzielę. O nie, nie, nie. Ja to mam w dupie. Jezu, nie kłamali w dzienniku. Gorączka sobotniej nocy. O mój Boże, ile ich tu jest. O, jest, siatka. To ich powstrzyma na pewno. O, mam nadzieję, że nie umieją się wspinać. Cy. Strażacy będą wiedzieli, co zrobić. O nie. To zarażona. Teraz albo nigdy. Nie.
Mój Boże. Zabiłem człowieka. Nic nie miała. O, zegarek. To by się już nie przyda. O mój Boże. Ile tu ciał. Co tu się stało? To... Ktoś chyba jest w tej stacji. Słychać jakieś drzwi. No chwila, no trzeba z tą lambadziarą się rozstać. Ech, może da się otworzyć. O, otwarte. <gasps> Kolejna martwa. Strażak! Halo, panie strażaku! Panie strażaku!
O Jezu!
Ej, spo... Nie, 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 spokojnie! Ja nie, ja nie z tych!
Jest pan?
Panie strażaku!
Jesteś ugryziony?
Nie, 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 a dlaczego?
Widzisz, co się dzieje na dworze?
No widzę, w dzienniku mówili. Ja myślałem, że to wszyscy pijani czy coś, a to jakaś gorączka sobotniej nocy.
Słuchaj. Nie jestem strażakiem.
Nie?
To tylko tak wygląda. Znalazłem tutaj te ubrania.
A, rozumiem.
Ogólnie wyczyściłem cały parter. Więc jeśli chcesz, jeśli na pewno nie jesteś ugryziony oczywiście, możesz tutaj zatrzymać.
Nie, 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 nie jestem, mogę ci udowodnić. Nie, spoko, czekaj, kurtkę zdejmę, nie ma problemu.
Proszę pokazać.
I cyk.
Posłużę zdiagnozuję.
Muszę koszulkę zdejmować?
Nie, nie trzeba.
Dobra, zdejmę dla pewności. Czekaj, jednak nie to.
Wszystko jest w porządku. Nie, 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 wszystko jest w porządku. Już sprawdziłem.
No dobra, to zakładam z powrotem. Myk. Masz jakieś lepsze ciuszki niż ta kurtka?
No dobra. No może coś się znajdzie.
Czekaj, to ją wyrzucę, bo to takie trochę nie w moim stylu.
Jest opcja, że coś tutaj znajdę.
Ale to, słuchaj, to tutaj są w ogóle strażacy?
Tutaj znalazłem w ogóle w tym pokoju.
Jest tu ktoś jeszcze?
Ja nie mam pojęcia. Słuchaj, ja tutaj przyjechałem niedawno.
Tak, a to zupełnie tak jak ja.
Nawet nie wiem, kto tutaj mieszka.
Właśnie, nie przedstawiłem się. Nazywam się Cezary Baryła. A ty? Jak się nazywasz?
Hipolit, dzień dobry.
O, witaj Hipolit. Kurde bele, jakie powalone czasy nastały.
Skąd przyjechałeś?
O skąd wiesz, że przy... A, mówiłem przecież.
No co?
Przyjechałem... Kurde, dobrze, że zapytałeś. Z bardzo daleka. Przyjeżdżam z Baku. Wiesz, co to jest? Gdzie to jest?
Kojarzę. Na internecie kiedyś sprawdzałem, chyba w Rosji, tak?
O! Tak, dokładnie.
Co wiem.
Ale ja, ja jestem Polakiem, żeby nie było. Przyjechałem z Baku...
Słychać, słychać.
No właśnie. Przyjechałem z Baku, bo ojciec mi mówił, że Polska to jest najlepsza i przyjechałem tutaj na Podkarpacie. Do, do Nawłoci zmierzam.
Do Nawłoci?
Tak.
Nie uwierzysz mi.
Ale, ale że co?
Ja z Nawłoci pochodzę, a mianowicie no, byłem tam jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy.
Co ty, co ty mówisz?
Mieszkałem w bardzo bogatym domu.
Czy możesz głośniej? <laughs>
Jasne. Mieszkałem tam z moimi wspólnikami w bardzo dużym domu, ale niestety wydarzyła się pewna sytuacja, no.
No. Pewnie się...
Pobiłem się z pewnym tam, nie powiem kim.
No, rozumiem.
I postanowiono wyrzucić mnie stamtąd. A jako że miałem już swój samochód, to pojechałem po prostu, a byłem już tak zmęczony, tak padnięty, że zatrzymałem się w tym mieście.
No.
Jakiś gościu dosłownie zatrzymał mnie w swoim domu. Zapukałem, zapytałem się. Powiedział spoko.
No i...
Wstałem i ani żywej duszy. Patrzę przez okno. Widzę tylko coś właśnie w tym stylu.
Ja pierdzielę.
A co najlepsze, niektórzy jeszcze do tego chodzili.
No, no właśnie zauważyłem. Słyszysz? Na dzienniku mówili, że ta so- gorączka sobotniej nocy jest zakaźna drogą kropelkową. Może my wynieśmy ją stąd, bo śmierdzi. Co?
Może i masz rację.
Czekaj chwilę. O kurde!
Sprawdź, ja to zrobię.
Wyłaź szybko!
Co się dzieje?
Szybko! A ma...
Jezu!
Zarażenie! O masz! Ej, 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 odpal!
Uciekaj, uciekaj!
A, a, pomoc!
Nie jestem w stanie ci pomóc.
Co ty mówisz? A masz! Co ty odwalasz?
On ma takie paniki.
Hipolit, spokojnie. No nie, no pomóż mi!
On ma takie paniki.
To, to tak jak u nas w, w Baku taka była.
Dobrze.
A masz.
Jezu. Ale tu śmierdzi.
Nie, spokojnie. No nie, śmierdzi. Kup sztale, masz miło.
O.
Weź. O, wycią- widzę, zabrałeś ją. Wywaliłeś ją?
Tak, tak, tak.
I dobrze, kurde, bele.
Yy, słuchaj, wziąłem stąd bardzo dużo leków. Jeżeli coś potrzebujesz, to mów.
Nie, wiesz co, zjadłbym coś.
Mam nawet mam antydepresanty, nasenne, przeciwbólowe.
Co ty mu?
Wszystko.
E. Czekaj, na razie to ja nasenne też mam.
Znalazłem tutaj wszystko.
E, wiesz co, nie chciałem ci się chwalić, bo cię nie znam, ale widzę, że ty jesteś swój chłop, pokażę coś. Pa co mam.
Mhm. Skąd to wytrzasnąłeś?
Jak to się nazywa? Wynająłem sobie domek, nie?
No.
<laughs> I znalazłem w szafce, tak pomyślałem, a, a czego ma być tak? Przecież to niebezpieczne, żeby zostawić taki przedmiot samemu sobie.
To ty też tutaj trafiłeś? Trafiłeś tutaj w ten sam sposób prawie jak ja.
No nie, no ja jechałem do Nawłoci, a ty z niej wyjechałeś, mówisz.
No w sensie mi chodzi o to, że po prostu znalazłeś jakiś domek.
No tak, na ogłoszeniu było, ogłoszenie dwadzieścia cztery. Escort też pisał, ale to wiesz, nie obchodzi mnie to. No i...
Też byłeś bardzo zdziwiony.
No tak, ja tutaj na, na kacu wstaję z rana i to wszystko. Nie, to jest jakieś powalone.
Mówisz.
Tak.
Świetna strona.
Znam pewne osoby. Tak, no. Nie zaprzeczę.
No, wiesz, ogłoszenia domów, tam pracy, do dmuchania czy coś.
No właśnie.
Oj, światło zgaś.
Ale powiedz mi tak konkretniej. Czego szukasz w tej nawłoci?
No.
Bo może powiedz, powiedz mi to, pójdźmy na, na spacer, coś w tym stylu.
No dobrze, ale pozwolisz, że wezmę sobie z tych twoich zapasów siekierę?
Jasne, mam mapę i mam dokładnie, nie wiem jak to określić, lokację baru.
O. Bar?
Baru.
A pozwol... Masz coś jeść, bo jestem... Tak mi się jeść chce. O, woda, woda, woda.
No niestety, ja <laughs> zaopatrzony jestem tylko w leki jak na razie.
A, a byłeś tutaj?
Woda.
Bo to jest ta stacja pożarnicza, nie? Czy ta, jak to się nazywa?
Tak, ja tutaj tylko oczyszczałem teren na parterze. Na górze nie mam pojęcia co jest.
To chodźmy, może tam coś jest do jedzenia.
Tu nic, żadnego zarażonego nie znajdziesz gorączką sobotniej nocy.
No i dobrze. Kurde, ta gorączka sobotniej nocy. Jak tam na dworze. Oho, jeszcze jest dwóch tam na dworze, ale to już sraka im.
Czyli rozumiem, że masz ochotę przejść się do baru.
No kurde, z tobą? Słychać, że ty jesteś swój chłop, pewnie.
Tylko... Heh. No dobra, tylko tu ostrożnie, bo tego nie czyściłem.
Ty, kuchnia, super! Tak?
Tak, tak, tak.
To ja to przejdę się, zobaczę, co tutaj się dzieje.
Gotowy obiad znalazłem.
Co ty dajesz?
Nie wiem, co to jest. Tylko nie wiem, nie mam pojęcia, czy to trzeba podgrzać.
Makaron błyskawiczny.
Działa to w ogóle?
O, zupka chińska też.
Działa!
A co ma nie działać?
To ciekawe.
No. Mają tu coś, jakieś piwo?
Brudne bandaże. Kto tutaj był?
Ale mnie suszy. Nie, nie wiem, czy wspominałem, ale na kacu jestem, tak bym piwsko wypił.
Tak, a co?
No.
No to dlatego możemy pójść się przespacerować i opowiesz mi wszystko.
Przy... No dobra, dobra, ale zjem coś, bo głodny jestem. Tutaj grapefruit. O, albo masło.
Dobra.
O, uwielbiam jeść masło na surowo. Czekaj, no.
Naprawdę?
No pa, ale zajebiste. No, ale zajebiste.
To, to niecodzienne.
Chcesz pół masła?
No możesz dać, zobaczymy.
To o tu ci kładę. Czekaj, bo na podłodze położyłem. Czekaj, bo na podłodze.
Nie ma problemu, już tak jadłem.
<laughs> To dobrze.
<laughs>
I jak ci smakuje?
Ej, faktycznie. Bardzo dobrze smakuje. Tak to jadłem tylko na kanapkach, wiesz?
Zarąbiste, nie? U nas w Baku z takim Bartkiem się kolegowałem, taki mega, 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 mega gruby, nie? To on w ogóle... Masło to tam był pół biedy, on to słoik majonezu to normalnie łyżką jadł, nie?
O Boże.
No i właśnie on mnie nauczył masło.
No.
Co to odwalasz? On mnie nauczył masło jeść na, o tak o, na hita, że tak powiem.
To brzmi naprawdę dziwnie. Chodźmy może tędy.
No, Bartłomiej.
Tu jest, tu jest wyjście.
Yy, nie pamiętam nazwiska, jakieś na fy.
Uznajmy, że
Nie pamiętam, mniejsza z tym, może zamknąć drzwi.
Okej.
Dobra. Gdzie ten twój bar?
Chodźmy tędy, bo sprawdziłem sobie tą mapę.
Ale słuchaj, bo ja widziałem mnóstwo tych zarażo- zarażonych, zanim tutaj przybiegłem.
Tak?
No, o kurde.
O, spróbujemy sobie poradzić.
Ty, a da się jakoś bezpiecznie przejść do tego twojego ba- baru? Czy to czy jest gdzieś w środku miasta, czy gdzie?
Spróbujmy, spróbujmy najpierw ten... Nie, na obrzeżach.
O, to dobrze, ale to idziemy do centrum.
Spróbujmy. Yy, niekoniecznie.
O, tam wchodzą. Tu jest komisariat policji, to na... ja tam...
Po prostu...
O kurde, tam nie idziemy na pewno. Widzisz, co się tam dzieje? Porozbijane szyby. Ja...
Ja też bym się bał, ale na pewno moglibyśmy znaleźć tam naprawdę dobre bronie. Chyba że jest ktoś jeszcze żywy, no nie wiadomo.
Na...
Może się jednak okazać.
Dobra, na razie mamy jedną pukawkę. Jak chcesz, to ci tam potem dam, jak ci, jak ci świerzbi czy coś. Oho, towarzystwo.
Nie, nie trzeba.
Dobra, omijamy ich, czy rob...
Biorę się za murzyna.
Dobra, bierzemy ich. A!
Wybacz za ten głupi żart. Nie jestem rasistą.
Aha. Nie, spokojnie, ja też jestem.
No dobra. Nie przejmujmy się nimi. Jesteśmy zwinniejsi niż oni. Opowiadaj.
No właśnie.
Co tam chcesz znaleźć?
Właśnie, tak jak mówiłem, żeby przyjechać w ogóle do Polski, bo ja to się w Rosji urodziłem. W Baku właśnie i całe życie tam studiowałem z kolegami, byłem.
Rozumiem.
No ale tata mi od dziecka opowiadał o...
Ale masz bardzo dobry akcent polski.
Ty mi powiedz, czy to prawda, bo ty z Nawłoci jesteś, o szklanych domach. Tata mi mówił, że w Nawłoci to murują, czy tam budują domy ze szkła i że jest tam taki dobrobyt, że Polska jest piękna i dlatego chciałem przyjechać. No i przyjechałem, ale zastała mnie niespodzianka i wiesz co, wali mnie to, ojciec nie żyje, umarł na... No, popił dużo i, i przesadził o piętnaście piw.
Ha. Przepraszam, że się zaśmiałem.
Nie, nic się nie stało.
Ale nie, nic nie słyszałem o szklanych domach.
Ja... Umarł. A mówisz, nie słyszałeś? No ale ojciec mi obiecał, na pewno tam są.
No, mimo że znam bardzo dobrze to miasto.
Tak czy siak. No mówisz, że znasz to miasto, przydałbyś mi się. Czy ty chciałbyś mnie poprowadzić do Nawłoci właśnie?
Jasne, tylko no niestety nie mam, nie mam pojęcia, jak się tam dostać.
No teraz to i ja nie.
Powiedz mi w ogóle, w jakim mieście jesteśmy? Ja tutaj tylko zajechałem na chwilę.
A ty wariacie. No w Rosewood jesteśmy.
Nie patrzyłem nawet na znak.
Czekaj chwilę.
Rosewood?
Tak, Rosewood.
Radźmy sobie z nimi.
Uważaj, co ty robisz?
Spokojnie, jest, wszystko będzie dobrze.
O nie! O nie, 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 nie! A masz. Nie da się ukryć.
Za dużo, za dużo, za dużo.
Pamiętaj. Uważaj, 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 nie!
Spokojnie, nic mi się nie jest.
O, ale dostał buchu.
Kurde. Ty to się chyba nigdy w życiu nie biłeś. U nas w Baku to się codziennie napierdzielaliśmy.
Dopiero teraz się u...
Chodziliśmy do szkoły, to zrobiliśmy w piwnicy Fight Club, nie?
Chodźmy tędy.
Normalnie na rękawice żeśmy się bili.
A.
Ej, słyszysz, tędy może... Dobra, idziemy.
Spróbujmy przebiec tędy, spróbujmy tędy przebiec. Dasz radę przeskoczyć siatkę?
Dam radę, dam radę, dam radę. W Baku to cały czas tak robiliśmy.
Dobra. Chwilę, daj, daj mi czas, spojrzę na mapę. Jesteśmy bardzo blisko.
Człowieku, spadajmy stąd.
Spokojnie, już jesteśmy blisko.
O matko.
Samochód i to w jakim dobrym stanie. Ale niestety jest ich za dużo.
Ty co? Co proponujesz? Jak... E, spadamy stąd, spadamy, spadamy.
Tak, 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 tak. Dasz radę się przycisnąć?
Gdzie? Gdzie?
Tędy, tędy.
Ty! Wiem, co zrobić.
Między nimi, między nimi.
Lecimy w prawo i ich wyrolujemy, przejdziemy siatką. Tam się siatka kończy? Świetny pomysł, lecimy tędy.
Mam nadzieję.
Czekaj, nie mogę biec, bo się zmęczę i jak ja będę się bił?
Widzisz, za siatką jest bar, za siatką jest bar.
No widzę, widzę, widzę. O kurde, ile tu jest.
Jesteś w stanie?
Dawaj teraz, teraz!
Szybko.
Aaa, nie! Dawaj!
Chodź, chodź, chodź!
Dawaj! O Boże! Ześlizgnąłem się.
Jezus Maria, miałem właśnie takie wątpliwości.
Człowieku, ale się przestraszyłem.
On jest żywy?
Za tobą, człowieku! Ama. Co ty robisz?
Chodźmy na... Chodźmy.
Nic tu nie ma, już bezpiecznie?
Jezus Maria, on jest strasznie podobny do mnie.
Co ty dajesz? Szlugi ma i piwo! I sok! Ale jackpot.
Co ty mówisz?
Biorę piwo. Oho. I zapalni... Ale super. Chodźmy do baru. Ale tu jest... O kurde.
Chodźmy. Chodźmy, chodźmy.
Ej, ej, ej.
Kucaj, kucaj, kucaj.
Musimy sobie poradzić z nimi, bo pójdą za nami.
Nie, kucnij.
Pójdą za nami, mówię ci. Pa, co oni robią? Nie, walczymy, walczymy.
Uciekajmy stąd.
Mamy siekierę, damy radę, damy radę.
Uciekajmy stąd.
Dzielimy się na pół. Ja osłaniam twoje plecy, a ty moje, pamiętaj. Kurde, zmęczony jestem. Wycofujmy się, wycofujmy się, wycofujmy się.
Nie jestem w...
Uciekaj!
Nie uciekaj, nie jestem w stanie. Szybko!
Co ty dajesz? Gdzie biegniemy?
Biegnij w tą stronę.
Ja już nie mam siły, mam zadyszkę. Ty, za dużo ich jest.
Jak twój kolega Bartek, tak?
Od... Tak, tak.
Za dużo masła.
Odcie... <laughs> No i co z tego?
<laughs>
Uwielbiam je jeść. Uwielbiam wielkie czarne kostki masła w moich ustach.
Chodźmy już do tego domu, chodźmy do tego domu.
Szybko. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dawaj, daj.
Jezus Maria, ledwo przeszedłem.
O, czekaj. Uff.
Prędko, prędko do domu, prędko do domu, prędko do domu.
O Jezu!
O Boże!
Na pewno? E, oni widzą, gdzie jesteśmy! Pierdziele, to spadamy, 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 spadamy.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Kurde, te piwo nie było... Mam trzy piwa jak coś, może je wypijmy gdzieś po cichaczu.
Chodźmy do tego domu. Ten jest bezpie- wygląda na bezpieczniejszy.
Dawaj, spadamy stąd, bo oni widzą, gdzie my jesteśmy. Dawaj, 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 widzisz, oni za nami biegną cały czas. Zresztą tu jest dziesięć zombie.
Strasznie ich tutaj dużo.
Znaczy się dziesięciu zarażonych chorobą gorąc...
To musiało być naprawdę ogromne miasto.
tego, chorobą po sobotniej nocy. Gorączką, no. O, ten dom wygląda fajnie.
Gorączką.
Ale idą za nami dalej.
No nie wiem.
Pierdzielę to.
Bardzo dużo przy garażu.
Pierdzie...
Tędy!
Lecimy dalej.
Chodź!
O matko.
Kucnij, kucnij, kucnij.
Z deszczu pod rynek. Nie! Uff.
Może nas nie zauważą.
Ledwo weszłem.
Widzą mnie!
Ja cię. Ja cofam się. Nie, ja już nie mam siły biec. Musimy się gdzieś schować, musimy się gdzieś schować.
Halo!
Jestem za domem!
Gdzie jesteś?
Za domem! E, nie mam siły normalnie przeskakiwać przez te... Nic, nic nie mam siły, muszę odpocząć.
Tutaj jesteś.
Chodź, musimy ich wyminąć jakoś, bo jestem taki zmęczony, ale żeśmy się wpadł... Nie, wiesz co, nie wytrzymię.
Jestem głodny.
Czek... O, jakie dobre, chcesz jedną. O, piwsko.
Ale co? O. Teraz nie.
Czekaj, on... Idą tu. Idą tu.
Teraz nie ma na to czasu.
O! Dopiłem. Czekaj, czekaj, nie. O!
Priorytety.
Nie, nie dała, nie dam rady. Ej, ja już nie dam rady biec. Musimy się gdzieś przykitrasić.
Chodźmy może tutaj, chodźmy może tutaj.
Nie, ja nie mam siły, naprawdę.
Tutaj do tego sklepu.
Tak mówisz? Nie. Wracajmy do tej stacji pożarniczej.
Myślę, że...
Wracajmy, wracajmy, ja już nie mam na nic siły.
Tak?
Tak. Wrócimy do tego baru inaczej, mam jeszcze dwa piwa.
Dobrze. Mówisz, że znalazłeś szlugi, tak?
Tak, tak, tak. Jesteśmy uratowani, ja palę, nie wiem jak ty.
Ja również.
O, to dobrze się składa. A jakie palisz, bo to są eldeczki.
Jakie?
No zielone.
Idealnie.
Co ty dajesz? To są moje ulubione.
No moje też!
Kurde, myślę, że my to się dogadamy.
Pyszne.
Szkoda, że tak mało alkoholu wzięliśmy z tego baru. Nie, ja nie mam siły bie biec.
A nie znalazłeś tego kina?
Muszę iść na, na spokojnie.
Spokojnie, w razie czego osłaniam cię.
Nie, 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 nie. Daj, daj mi, je, sraka im.
Dobra.
Ale jaja, no.
Akurat tak ci tylko powiem. Sraka mnie łapie.
Co ty dajesz?
No.
Czekaj, wyrzucę te kluczyki jakieś. Sraka? To nic. Czekaj, szluga spalę.
Proszę, chodźmy przez ten, bo zaraz się naprawdę zesram.
Nie, ja nie mam siły, naprawdę, mówię ci.
O Boże!
Co ty, co tam? Halo?
Halo!
Ej, ja lecę, lecę z powrotem.
Jestem, jestem!
Czekaj, goni mnie jakaś gejówa.
O Boże!
Nie, ja biegnę do stacji i tam się spotkamy.
Czekaj, bo jestem debilem! No nie!
Wiem.
O, chodź!
Dostała po mordzie. O Boże. Którędy, którędy?
Słyszałem, ugryzła cię?
Nie.
To dobrze. Ja lecę dołem.
Przeskoczysz to?
Gonią mnie. O nie, tam jest kolejny. Ale jaja jaki. Najlepsze wyjście na piwo, na jakim byłem.
Beret. Ha. Ja przeskoczę, sprawdzę teren.
Dobra.
Chyba czysto.
Ale się zmęczyłem.
Czysto, czysto.
Dobra.
Będziemy bezpieczni.
Muszę gdzieś usiąść, bo nie wytrzymię. Zaraz mi serce siądzie. Tak to jest, jak się je masło, no.
Słyszysz? Nie wiem, czy nie zrobię tego.
To. Wytnie się to. Czekaj, muszę odcinek zakończyć, chodź.
Chodźmy. Gdzie? Chodźmy na górę.
No idziemy na górę, na górę, chodź. Tam jest bezpiecznie, na piętrze to przecież wiesz. O co chodzi?
Jeszcze bezpieczniej.
No kurde.
Co tutaj jest? Łóżka!
Tak, łóżko?
Tak, łóżka tam są i to nawet trzy.
Ja to chyba chcę odpocząć. <laughs> Dobra. Ja idę odpocząć. Dobra.
Odpocznijmy.
To do jutra.
Dobranoc.